Siema, siema, świry. Dzisiaj Bedwarsy i dzisiaj no, Bedwarsy. Urwało mi już kolejny raz nagranie. Ucięło. No i znów muszę, no, bo ja V chyba klikam skrótkowo. Ja sobie chyba ten skrót klawiszowy wezmę na to, czego nie używam w ogóle prawie. Na przykład na ty. A gdy będę nagrywać z widzami, no to sobie zmienię to akurat. Znaczy nie zmienię, bo... Wpadajcie na Discorda, link w opisie. Powinien być w opisie. A jak nie, to w komentarzu napiszę, przy piątym komentarzu. Piszcie komentarze, co mogę robić na tych Bedwarsach. Będą gry z widzami. Hejka. Nagrywam na ty, ziomalki i heja. Pozdro z ty. Nagrywam na ty, ziomalki i heja, pozdro z ty. Tu, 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 tu. Ta, obuduj. Najlepiej endstone'em. Ta, eheś. Będzie najlepiej. Na diamenty się opłaca iść. Wygrałem. To jest. Admin! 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 Admini! Adminy! XD. Serka za capsa. Sorka za kapsa.
Gorąca setka Radia SK.
Co on ma za skina?
Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Zapali mnie z gramem, wjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem.
Au!
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
Au! Oj. Nie, ja sobie tu chyba zaraz
Pali mnie z gramem, to u nas karane.
zmieniam to, czekajcie.
Za dużo wokół mnie, stałem na bloku cały dzień. Snułem te Plany, nie marzenia. Za dużo nad ranem, wiesz, co jest grane.
Widzowie, poczekajcie. Bo wy nie widzieliście, sorry.
Oddaj sznurówki, oddaj zegarek, cały czas palę.
To.
Belcia i kali, zmęczone oczy, czarne okulary. Mrożone serce, bo chciałem zarabiać więcej.
Skróty.
Pogrudzone ręce, po nocy nie śpię, bo chciałem zarabiać więcej.
O, no.
Nagrywam i kręcę.
Dobra. Ej, nie. Źle zrobiłem.
Wjeżdżają nad ranem.
Ostatni telefon.
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
Pozdrawiam mamę. Zgrana. Widzowie, sorka. Przepraszam was za tamto. Ale teraz wszystko będziecie widzieć. Bo ja wam opowiem. Tutaj chłop obudował endstone'em.
Pali mnie z gramem, to u nas
I nie mamy łóżka.
jest zegar, musi być towar. Pieniądz się robi na schodach.
No i wiecie.
Gdzie jest do sukcesu droga?
No i walka była na środku.
Ciężko go znaleźć na blokach.
Ten teges wszędzie niebieski.
Sam horyzont, a inny dzień. Jedyne myśli to wyrwać się. Zabijam nienawiść po CP. GCP, kurwa, bye bye. Robimy hity, palimy topy. Z płytą zwiedziłem cały kraj.
Ej.
Nie policja robi mi foty.
O dobra.
Ja chcę tylko zarabiać hajs.
Chyba ja obserwowałem przypadkowo gracza. Sorry za lagi, jak są. Ale nic na razie z tym nie poradzę.
Wjeżdżają nad
Będą live'y z widzami się czasami pojawiać.
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem.
Z bedów.
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
Pozdrawiam mamę.
Złapali mnie z gramem, to u nas karane.
Ej, Świstak jest z nami w teamie. Ogólnie wpadajcie na mojego Discorda, link będzie w opisie chyba. A jak nie będzie w opisie, to w przypiętym komentarzu. I zapraszam nowe osoby serdecznie na kanał, jak są jakieś, to witam bardzo serdecznie. Nagrywam przez OBS-a jak coś. A tu widać. Sobie zjem. Redy na diaksy. Nie no, masakra. A redy to jakieś noby chyba. To endstone'em. Jednak kurde nie. <laughs> Co jest? Dobra, nie będę się śmiać, może byłoby fajniej. No każdemu się zdarza, no. Lipę zrobić, nie?
6 minut nagrywania, to chyba będzie pierwsza i ostatnia runda na tym filmie. Kurde no. Spadł, nie. Kurde. No, nie, nie wysy, nie wysy, nie. Nie. O! Jeszcze red, jeszcze redy. Gnomy, chodźcie. Dobra, redów gonić nie będę może. Gościu, czemu gonisz tego czerwonego bidulka? Jakby, co on ci zrobił? Gościu, czerwony nic tobie nie zrobił, jeszcze niebieskich atakuje. Patałacho ty. Te patałachy, te czerwy są ok. O, pyta. O, mordka, jeża. Tu jest ten buber! Czemu ten świstak jest w niebieskich, a nie u nas? Ty głupi świstaku. A nie. Chwila. To jest znowu. Też ten świstak. Co jest? Dwóch świstaków mamy w tej grze. Co jest? Grane.
95.
Mam nadzieję, że wszystko słyszycie idealnie i nie za głośno. Jak coś piszcie w komentarzach, to będę musiał do was szeptem mówić. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Ja wiem, że mogę jakby... Teraz zapomniałem sobie. Rain. A ja żem czytał re, a ja żem śpiewał rejs. Ale beczunia. A już wiem, czemu beczka się nazywa beczka. Bo jest bekowa. Aha, ha, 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 ha. Cóż jestem wiem. Czasami. No co to jest? No nie, no Endstone jakiś powalony. No nie lubię jej. Chcesz się klepać? Rozumiem. Tak, no najlepiej rzucę jeszcze firebola na swojego typa. No najlepiej na typa swojego. Dobra. Nie. No!
Nie żyjesz. Plecy, haha, ha, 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 ha. Może nie. Nie harduj. Bo widzisz, co się dzieje. Znaczy ja wiem, że on ma makro, bo bez makra by się mu takich rzeczy by się mu nie robiły. Tak bez beki. Gdzie on jest? Nie no, najlepiej sobie uciec.
Setka Radia SK 94.
Nienawidzę cię. Najlepiej spadnij. A, jak wyknokany. Właśnie to mają te gałgany. Dobra.
300 papierosy. 100, 4, 4,
Jeszcze da to się ugrać.
Rozumiesz? No, nie?
Też grają na Fireballa. Widzę.
100, no dobra. To tu jesteśmy już to. Słyszysz? Bo ostatnio.
Dobra. Tego ostatniego typa trzeba znaleźć. Bo on tak totalnie może być wszędzie. To zielony idzie. Dobra. On już
93.
bezpiecznie jest tutaj się chodzi. Aj! No więc widzowie, to by byłoby na tyle. Pa, pa.